Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich Jezus: pójdźcie za mną, a sprawię, że staniecie się rybakami ludzi. I natychmiast porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał, a oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi kochani, korzystając z okazji, to też w tym miejscu chciałbym sam podziękować. Proboszcz, witając, zaprosił mnie tutaj do parafii wygłosić Słowo Boże, a ja też chcę wyrazić wdzięczność taką, że tutaj pomiędzy wami, w tej niedużej parafii, ale pięknej i w pięknym kościele, no mogę z wami się gromadzić razem, razem na modlitwie. Moi kochani, prawda jest taka i to musimy sobie jasno powiedzieć, że tak naprawdę trudno mi się głosi homilię Słowo Boże na temat patrona parafii w miejscach, gdzie ludzie praktycznie żyją charyzmatem konkretnego patrona, więc o wiele łatwiej byłoby mi, gdybym ja sobie usiadł z drugiej strony, a każdy z was zapewne dużo bardziej by mnie ubogacił, niż ja jestem w stanie zrobić to wobec was. Dlatego myślę, że cokolwiek nie powiem, to dla was i tak to nie będzie nic odkrywczego. Dlatego też raczej unikałbym historii, bardziej bym chciał tak się skoncentrować na takich swoich pewnych przemyśleniach, takiej drodze odkrywania w życiu świętego Jacka. Moi kochani, kiedy tak wczoraj myślałem nad tym, co tak szczególnie jakoś dotknęło mojego serca, jeżeli chodzi o, o tego pięknego patrona, to przypomniał mi się moment, kiedy no dosyć już parę lat temu byłem na pielgrzymce w Rzymie i przewodnik postawił nas na placu Świętego Piotra, pokazał całą kolumnadę Berniniego i powiedział sto czterdzieści postaci świętych, a tylko jeden Polak, święty Jacek. Jeden, jedyny. Jakoś tak na mnie to zrobiło du- duże wrażenie, dlatego że jak tak się popatrzy na ilość tych właśnie posągów, to człowiek ma taką z jednej strony dumę, że jest tam właśnie jakiś Polak, a z drugiej strony, że właśnie ten święty tak naprawdę urodził się niedaleko stąd i spoczywa też niedaleko, niedaleko stąd. I te miejsce piękne ułożenia tego posągu, gdzie praktycznie przez wiele set lat zagląda prosto w okna papieży, naprzeciw właśnie mieszkań papieskich. To, co jeszcze gdzieś tak w sposób szczególny jakoś wyryło w moim sercu taką, taką fascynację świętym Jackiem, to też był fakt taki, że święty Jacek jest pierwszym w historii Kościoła świętym, który byśmy mogli tak brzydko nazwać z papierami. Do Soboru Trydenckiego była taka zasada, że ludzie zgłaszali do Ojca Świętego pragnienie, aby ktoś był święty, i Ojciec Święty tą decyzję podtrzymywał, ogłaszając danego świętego. A po Soborze Trydenckim była całkowita reforma i liturgii, i katechizmu, i innych części życia Kościoła i zostały wprowadzone tak zwane procesy kanonizacyjne, czyli prowadzenie dochodzeń, badanie pism, żywotów, rozmowy ze świadkami. To wszystko musiało być potwierdzone konkretnym cudem, niepodważalnym cudem. Tak jest do dzisiaj. A pierwszym właśnie w historii świętym Kościoła, który po takim procesie został kanonizowany, jest właśnie święty Jacek. Moi kochani, kiedy tak patrzę na właśnie żywot świętego Jacka, jest taka historia, która w taki jakiś sposób szczególny przemawia dzisiaj, łącząc to z tą dzisiejszą Ewangelią, mówiącą o powołaniu, o tym, żeby też iść i głosić Ewangelię. Historia, która opowiada, zapisana w jednych z żywotów, opowiada o tym, jak pewnego razu święty Jacek wychodził ze klasztoru Spotkał jednego ze współbraci, braciszka, który był ogrodnikiem, i powiedział do niego: bracie, ja mam do ciebie taką wielką prośbę. Chciałbym, abyś poszedł dzisiaj ze mną, pójdziemy głosić kazania. I braciszek tak patrzy na niego i mówi: ale ojcze Jacku, ty dobrze wiesz, że moje główne miejsce to jest właśnie ogród. Wiesz, że nie potrafię się wysławiać, wiesz, że się bardzo denerwuję, jak mam coś powiedzieć na forum. Ja tam wolę tak w cichości, gdzieś tam z boku być. Idź, weź kogoś innego. Ale święty Jacek się nie poddał i powiedział braciszku, mimo wszystko, chodźmy razem. I poszli. I tak przechodzili sobie od miasteczka do miasteczka, od wioski do wioski. Rozmawiali z napotkanym człowiekiem, odwiedzali chorych, pomagali, jak ktoś potrzebował jakiejś większej pomocy. I tak mija cały dzień. Na koniec tego dnia święty Jacek mówi: braciszku, no to czas wracać do klasztoru. A ten na niego tak popatrzył i mówi: ale ojcze Jacku, zapomniałeś? Powiedziałeś, idziemy głosić kazania. Myśmy dzisiaj jeszcze ani jednego kazania nie wygłosili. A Jacek z uśmiechem popatrzył i powiedział: jak to nie wygłosiliśmy? Przecież myśmy to robili cały dzień. Popatrz, jeżeli twoje ubranie jest przesiąknięte zapachem kwiatów, to nie ma potrzeby, aby o tym wszystkim mówić. Zapach będzie mówił sam za siebie. I najpiękniejszym kazaniem, które możesz wygłosić, to jest twoje życie. I to chcę, moi kochani, wam zostawić tutaj jako takie ziarenko w sercu, abyście byli świadomi tego, abyście o tym pamiętali, że nie trzeba wielkich słów, nie trzeba jakiejś elokwencji, ale najpiękniejsze kazanie, które ty możesz wygłosić w swoim życiu, to tak naprawdę może być twoje życie. Zobacz, że ta historia, ona pięknie pasuje do całego życiorysu świętego Jacka. Do tego też, co zostało zapisane przez Stanisława z Krakowa w dziele Życie i cuda świętego Jacka. Napisał tam tak.
Imię Jacek wywodzi się ze słowa hiacynt, które oznacza zarówno kwiat, jak i szlachetny kamień. Oba te znaczenia dobrze się odnoszą do błogosławionego Jacka. Hiacynt bowiem jest rośliną o purpurowym kwiecie, Jacek zaś był w pokorze serca jak roślinka, co nie wystrzela wysoko w górę. Był jak kwiat czysty i zdobny dobrowolnym ubóstwem. A szlachetny kamień tej samej nazwy o blasku czerwieni jest podobny do złota i jak złoto trwały. Tak i błogosławiony Jacek jaśniał światłością życia i głoszeniem Ewangelii, niezłomny w szerzeniu katolickiej wiary. Jeśli twoje życie jest przesiąknięte zapachem kwiatów, nie musisz naokoło nikomu o tym mówić, bo zapach mówi już sam za siebie. Najpiękniejsze kazanie, które możesz wygłosić, jest twoje życie. Ktoś powie, no może piękne słowa, ale z drugiej strony, jak popatrzysz głębiej, to zobacz, to jest niesamowita odpowiedzialność, jaką Pan Bóg daje człowiekowi. Jaka to jest niesamowita odpowiedzialność, którą Pan Bóg daje tobie na ręce, kładzie tobie na serce. Jak jednocześnie jest to wielkie zaufanie, którym Pan Bóg nas obdarza. I zobacz, że święty Jacek przez przykład swojego życia, te drogi, które przemierzał, aby ewangelizować, głosić dobrą nowinę, zobacz, on uczy nas, właśnie nas, chrześcijan, że tak naprawdę, aby odkrywać sobie tą miłość Pana Boga, to musimy uczyć się wychodzić ze swojej strefy komfortu, musimy umieć przekraczać swoje granice. Dlatego popatrz na siebie, na swoje miejsce tutaj w parafii. Do jak wielkich rzeczy Pan Bóg jest w stanie cię powołać. Że ta parafia, a tutaj serce w Najświętszym Sakramencie, serce tej parafii, to jest miejsce, gdzie każdy z nas może się wzmacniać, gdzie może się uzdalniać. Ale jednocześnie też jest to miejsce, gdzie Pan Bóg daje zaufanie i odpowiedzialność w nasze serce. I to nie tylko zadanie, ale to przede wszystkim misja, do której każdy z nas jest powołany. Kiedyś właśnie nawiązując do słów dzisiejszej Ewangelii o powołaniu apostołów, jak zarzucili sieci, porzucili sieci i poszli za Jezusem, papież Franciszek kiedyś powiedział takie, takie zdania. Czy widziałeś kiedyś takiego apostoła rybaka, który na plaży stawia sobie biurko i pisze: od godziny szesnastej do godziny siedemnastej będę, ryby przypływajcie, ja was złowię.
Czasem jesteśmy takimi apostołami, dzisiaj księżmi i parafianami, skupieni na tych, którzy przyjdą. Jakbyśmy krzyczeli, przypływajcie ryby, ale dzisiaj żadna nie przypłynie. Potem Ojciec Święty dodał, rybak to jest ten, który musi iść i musi ryzykować. Ewangelia nieraz bardzo kosztuje, jest piękna jak wiosna, ale nieraz ciężka jak krzyż. I dlatego właśnie zapraszam, abyś popatrzył na swoje miejsce w parafii. Nam się często tak wydaje, że gdzieś sobie usiądziemy tutaj w ławce, na krzesełku, staniemy sobie może pod chórem, może przed kościołem. No i w zasadzie no, zadanie wykonane. Mam spełniać obowiązek uczestnictwa we mszy świętej, pyk, odfajkowane, wystarczy. Nie do końca tak jest. Zobacz, że Pan Bóg przez ciebie może wiele uczynić. I jednocześnie też, tak jak święty Jacek, możesz zapalać wiele serc. I możesz sprawić, że to miejsce będzie płonąć miłością do Pana Boga, że ta parafia będzie żyła. A jednocześnie też pomyśl o tych, których Pan Bóg postawił na twojej drodze. Może nieraz płaczemy i zastanawiamy się, dlaczego dzieci nie ma w kościele naszych osobistych. Dlaczego mąż, żona nie chodzi do kościoła. Może od tego trzeba zacząć. Być tym, który płonie. Nie tym, który gasi, nie tym, który pokazuje, bo trzeba, a tak naprawdę nie wiem, dlaczego trzeba, ale tym, który płonie i chce zapalać innych. Więc żeby tak było, to tak naprawdę trzeba dwóch rzeczy. Pan Bóg na pierwszym miejscu i otwarte serce. Gotowe serce, aby wychodzić poza strefę komfortu. A kiedy przyjdą ci myśli takie, że powiesz, co ja mogę dać? Ja się nie nadaję, ktoś zrobi lepiej. A ja jestem takim grzesznikiem, ktoś może bardziej się nadaje, a niech inni zrobią. To pamiętaj, że Pan Bóg nie wybiera uzdolnionych, ale uzdalnia wybranych. I tak jak powiedział święty Augustyn, niech tak dzieje się w naszym sercu. Boże, daj mi siłę, abym mógł zrobić wszystko, czego ode mnie żądasz, a potem żądaj ode mnie, czego tylko chcesz. Amen.